Witamy wszystkich serdecznie. Narobiło się. Wczoraj widziałem w telewizji, że jeden z dżentelmenów wypowiadał się na temat patostreamingu w internecie. Słuchajcie, moi drodzy, te większe platformy, takie jak YouTube czy inne, które należą, no mówimy tutaj o YouTubie, tak, powiedzmy, będzie weryfikacja. Jeżeli będą jakieś patostreamingi robione, a chodzi tutaj o dzieci, które to oglądają. Ten jakiś tam pan powiedział, że będą to weryfikowane. Każde streamingi będą weryfikowane. Do tego stopnia, że zanim odpalisz patostreaming, pomyśl 3 razy, bo będzie to, moi drodzy, weryfikowane na takiej zasadzie, że no, będzie trzeba udowodnić, że jest się pełnoletnim i te streamingi będą transmitowane tylko dla osób pełnoletnich. Tak, moi drodzy. Mało tego, jeżeli będą patostreamingi dość spore, tak, no wiadomo, tutaj chodzi o byszczaków czy nie byszczaków, osoby, które w ogóle prowadzą patostreamingi, będą pociągnięte do odpowiedzialności karnej, między innymi do prawdopodobnie grzywny. Tak, moi drodzy, wczoraj wypowiadał się ten mężczyzna w tym temacie. Słuchajcie, te czy grzywny, czy karnej, to tak od siebie to dałem, tak? W każdym bądź razie będą to na pewno, on powiedział, że będą pociągnięci do odpowiedzialności. Takie użył słowa. A jakie? No to wiadomo, że pewnie karnej, ewentualnie jakiejś tam grzywny, czy zapłacić jakiś tam mandat, tak, w tej dziedzinie. Także słuchajcie, patostreaming pomału się kończy i kończy się zarabianiu na patostreamingu. No, zobaczymy, jak to się potoczy. No to już było niby od 1 czerwca tego roku, ale zapowiedział, że obiecał, że bierze się za to dość surowo i nie odpuści, dopóki nie osiągnie swojego celu. Czyli zakończy patostreaming w internecie. Pozdrawiam i do usłyszenia.